Wstępnie już jest ustalone, z kim się bije i kiedy, więc wszystko już jest po prostu praca, praca, praca i tylko zwycięstwo, no i masakra.
A, no...
Nie, nie będzie, będzie, nie będzie leżał, będzie bity, będzie płakał, tylko po prostu będzie masakra.
Aha.
<laughs> Ja, ja ten gość już po prostu już, już jest, już się boi.
<laughs>
<laughs> Siedzi w domu i mówi, o kurde, po co ja to biorę, no nie?
Czy obawiasz się właśnie, że będą przez Szymona i to, tak jak było z Antkiem Chmielewskim, że zostałeś zatrzymany, nie, nie zostałeś wpuszczony do narożnika i na galę, czy tutaj już podobne jakieś ruchy mogą być wykonywane przeciwko tobie, żebyś nie stał w narożniku?
No to Szymek nie będzie u nich walczył, no po prostu e, jeżeli Szymon, e, Szymon nie jest gościem, e, jakby Szymon jest osobą z, z jajami, to z dużymi jajami, dlatego jeżeli na przykład w Polskim Związku Ciężarów coś się wydarzyło nie takiego poza nim, on nie mógł czegoś skontrolować, to on zrezygnował z tego. Jeżeli Szymon, ja byłem chory, wszyscy mnie opluwali, mówili, że Miras nas chciał oszukać, bo Miras wymyślił sobie chorobę i oszukuje, że jest chory po to, żeby nie zapłacić. Szymon wiedział, że ja po prostu nie oszukuję, że jestem chory i po prostu i został ze mną, można powiedzieć, na dobre i na złe. No i Szymon jest osobą naprawdę, no ja jestem pod dużym wrażeniem Szymona i, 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 i dla mnie, ja się uczę od Szymona.
Mhm.
Ja mam pięćdziesiąt lat, Szymon trzydzieści siedem, a ja się uczę od Szymona, jak być lepszym, chociaż mi to ciężko wychodzi. <laughs> ale, ale po prostu chociaż,
<laughs> Bo nie da się poprawić ideału, dlatego tylko.
<laughs> ale chociaż, chociaż wiesz, chodzi o to, że patrzysz na tego najlepszego, na ten wzór i możesz od niego się uczyć. I, i, i po prostu to jest, to jest naprawdę super gość i, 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 i
To jest gość do rany przyłóż. Ja też tak uważam, że mało jest takich ludzi, którzy po prostu są tak ludzcy i, i dobrzy i po prostu ma, ma w sobie dużo takich cnót, jakby to powiedzieć, takiego rycerza.
no,